Cześć, witam na profilu Przygotowani Polska. Dzisiaj porozmawiamy sobie chwilę o dozymetrze. Dozymetr to jest takie urządzenie służące do pomiaru promieniowania jonizującego, które może powstać podczas wybuchu atomowego bądź katastrofy bądź awarii w elektrowni atomowej. Na samym początku Waszej drogi do przygotowań, kiedy nie macie wystarczających zapasów, nie macie porządnego filtra do wody, wody, yy, apteczki, niezbędnego ekwipunku w postaci latarki czy chociażby radia, uważamy jako forum, że kupowanie dozymetru na samym początku Waszej drogi do przygotowań na trudne czasy mija się z celem. Jeżeli jednak wejdziecie na wyższy poziom przygotowań, macie jakieś niezbędne minimum i powoli dochodzicie do bardziej rozbudowanego mm, swojego zestawu przetrwania oraz bardziej rozbudowanych zapasów, uważamy jako forum, że kupno dozymetru nie jest złym pomysłem, ponieważ w związku z tym, co się dzieje na Ukrainie, w związku z tym, co czasami wyczynia nasz polski rząd, mm, możemy się spodziewać, że mm, ryzyko użycia taktycznej broni jądrowej wzrosło. Wzrosło, znacząco wzrosło. Trudno na razie nam określić jako forum, jako można powiedzieć tacy pasjonaci bezpieczeństwa, na ile to jest możliwe, ale widmo niestety, niestety, delika-, niestety niedelikatnie, a dość znacząco wzrosło i uważamy, że kupno dozymetru, czy to takiego, czy innego, jest jak najbardziej zasadne, jeżeli jest to, jesteście na kolejnym etapie swoich przygotowań. Dozymetr przedstawiony na zdjęciu jest to dozymetr marki Soeks, model sto dwanaście. Jest to mały, fajny, sprytny dozymetr, malutki, naprawdę jest malutki, jak widzicie w moich palcach jest naprawdę mały. Ale niestety ceny tych dozymetrów w związku z tym, co się dzieje na Ukrainie, znacząco wzrosły i są nieadekwa-, nieadekwatne do jego możliwości. Także warto jednak kupić taki dozymetr, bo jest malutki, ale szukajcie jednak z drugiego obiegu używanego w dobrym stanie. Mój kupiłem jako delikatnie uszkodzony, po malutkiej ingerencji działa. Jeżeli film Wam się podobał, łapkę w górę. Zapraszamy na kolejne nasze krótkie filmiki. Cześć!